Siemanko widzowie, tu Fan M P K Lublin. Dzisiaj pokażę wam cały panel sterowania w Autosanie, kokpit. Mamy dużą kierownicę. Tutaj licznik, prędkość ki- kilometrów. Tutaj mamy komputerek. Nie będzie nam niestety działać, bo nie mamy zapłonu. Tutaj nawiew jest. Te- też nie działa, ale to jest tutaj. Mm. To jak przyciśniemy ten przycisk, to jak kierowca odjeżdża i mu się drzwi nie chcą domknąć, to wtedy przyciska i rusza pomału i te drzwi się same też zamkną. Tu mamy już drugie drzwi. Tu mamy y, blokadę. Y, znaczy tu mamy tą drugą połówkę. Tak, tutaj jest już ciepły guzik. Włączony. Drugie się nam otworzyły. To są trzecie. Tu mamy wszystkie. Tu jest taka zmyłka. Bo to jest tak jak przestawienia w komputerku.
A może jest tak, że ludzie gdzieś tam próbują
I to jest właśnie taka też zmyłka.
światełko, nie? Nie na znak drzwi, tylko
Tak. I teraz sobie wyłączymy. Otworzymy tutaj wszystkie. Tam nam się pięknie wszystkie otworzyły. Nie wiem, czy widzicie, bo się światło odbija. Teraz tą połóweczkę jeszcze. Po tej stronie i klikniemy sobie ten przycisk i ten. No i hop. To się akurat bez sygnału zamykają, no bo to, są, to jest służbowa połówka. Mamy kabinę. Taką, tu ktoś powiesił ręcznik. Dobra, a teraz sobie jeszcze tam zamkniemy. Hop. No i co? Nam się zamknęły tam z samego tyłu, tam prawie nic nie widać. To już przejdę dalej. Tu mamy wypoziomowanie tu na sam dół, na samą górę. Tu, y, że w górę i w dół, jak sobie kierowca ustawi tu, że samo się wypoziomowuje. Hamulec przystankowy. Czyli, że go tak trzeba... Boże święty, no. Nie da rady coś tu. A, to trzeba tak... To trzeba tak szarpnąć. No. Tu nam będzie... Będzie migało, że trzeba dmuchać w... tu w alkomat. Tam się wkłada ustnik. W tą dziurkę. Tu mamy ustawienia nawiewu. Jak sobie włączymy nawiew w kabinie. Tu mamy stacyjkę, oczywiście klakson.
Dobra, i widzimy się w kolejnej części. No i dobra, mm, teraz przechodzimy do drugiej części kokpitu, po drugiej stronie. Tu mamy oświetlenie na wozie, czyli tam z tyłu już nam się pięknie światełka zapalają. Tu mamy tak mniej i w ogóle wyłączone. Tu mamy oświetlenie w kabinie, czyli to jak wyłączymy, no to hop i zgasło, nie? Włączyliśmy. Tu są awaryjne, ogrzewanie lusterek, ogrzewanie szyb, yy, światła na, na przodzie tam. O, widzicie, jak się świecą? No i nie ma już. Tu jest główny wyłącznik prądu. Ręczny.